Pewien faryzeusz zaprosił do siebie Jezusa na obiad. Poszedł więc i zajął miejsce za stołem, lecz faryzeusz, widząc to, wyraził zdziwienie, że nie obmył wpierw rąk przed posiłkiem. Na to rzekł Pan do niego: właśnie wy, faryzeusze, dbacie o czystość zewnętrznej strony kielicha i misy, a wasze wnętrze pełne jest zdzierstwa i niegodziwości. Nierozumni, czyż Stwórca z zewnętrznej strony nie uczynił także wnętrza? Raczej dajcie to, co jest wewnątrz na jałmużnę, a zaraz wszystko będzie dla was czyste. Ciekawe pytanie, czy Stwórca z zewnętrznej strony nie uczynił także wnętrza? Bardzo staramy się o to, żeby zewnętrznie wyglądać pięknie, żeby się umyć, uczesać, ubrać, płeć piękna jeszcze się pomalować. Bardzo dbamy o to, żeby w naszym mieszkaniu, pokoju było czysto, żeby samochód był umyty i żeby się też zachowywać tak, żeby ludzie jak na mnie patrzą, jak ze mną rozmawiają, żeby widzieli, że jestem kulturalny, wykształcony, mądry, taktyczny. Bardzo dużo zwracamy uwagę na to, żeby ludzie o nas dobrze pomyśleli, żeby nas dobrze widzieli. Ta zewnętrzna strona. I w ogóle zewnętrzne nasze życie, czyli to, co jest nam potrzebne w życiu doczesnym. Nasza praca, różne zajęcia, tu nado to zrobić, tam trzeba coś zrobić, tyle jest tych spraw. I często duchowe życie zostaje gdzieś na marginesie, z boku. Już nie, nie starcza czasu, później się pomodlę. Muszę teraz szybko to zrobić, później się pomodlę. Później pójdę na spowiedź, na, później pójdę do kościoła. Słowo Boże później porozmyślam. Później będę czytał jakieś książki, jakieś czytanie duchowe, duchową literaturę. A Jezus mówi, nierozumni, nierozumni jesteście, jeszcze, jeśli tak robicie, jeśli nie troszczycie się tak o wewnętrzne życie, jak troszczycie się o zewnętrzne. Bo Pan Bóg stworzył i zewnętrzne, i wewnętrzne. I duchowe życie też Pan Bóg stworzył. I też mamy się o to troszczyć. I mówi to rozmawiając z faryzeuszem, który zaprosił go na obiad. I faryzeusz się dziwi, czemu rąk nie umył. No, też byśmy może się dziwili, zwłaszcza teraz w czasie czy po pandemii, że musimy dbać żeby o higienę, o, o, żeby myć ręce. Dzieci małe już uczymy, żeby myły ręce. Oczywiście to jest ważne, ale tu o coś innego chodziło, tu nie chodziło o higienę. Tu chodziło o jakieś rytuały, jakieś obrzędy, jakieś tradycje, które sobie natworzyli faryzeusze. I tak zwracali na to uwagę, że już nie, nie myśleli o tym, co jest wewnątrz, co jest w sercu.
W sercu by, były różne problemy, a, a ważne było, żeby ręce umyć. Dlatego Jezus sprowadza tą rozmowę z mycia rąk na mycia serca, na coś wewnętrznego. To jest też ważne, żebyśmy w rozmowach z ludźmi umieli też porozmawiać i konkretnie o jakichś problemach, nie bali się, że się ktoś obrazi, że ktoś o nas sobie źle pomyśli. Nie. Ważniejsze jest zbawienie tego człowieka, ważniejsze jest jego wewnętrzne dobro. A nie tylko to, żeby on się nie obraził, że on się jakoś, ja się może jakoś nietaktycznie zachowam. Nie, Jezus nie boi się tego, co o nim pomyśli sobie faryzeusz czy inni faryzeusze. Chociaż go zaprosił na obiad, powinien sobie zachowywać się jakoś. Jezus nie martwi się o to, nie, nie chce grać. To, co myśli, to mówi. Rozmawia o trudnych problemach, porusza trudne tematy. Nie bójmy się też tego. I też ciekawe, na koniec słyszymy raczej dajcie to, co jest wewnątrz na jałmużnę, a zaraz wszystko będzie dla was czyste. Dajcie to, co jest wewnątrz. Ciekawe, że jałmużna nam się kojarzy z dawaniem pieniędzy, z jakąś pomocą materialną. A dawajcie na jałmużnę to, co macie wewnątrz, swoje życie duchowe, daj na jałmużnę, podziel się tym z człowiekiem. I ile ludzi jest pustych wewnętrznie, pustych duchowo, biednych, bo wewnątrz nie mają, nie mają wiary, nie, ma, nie znają Pana Boga, nie umieją się modlić. Podziel się swoją wiarą, opowiedz coś temu człowiekowi o Panu Bogu. Ale też, żeby się podzielić, trzeba to mieć. Żebym ja się mógł podzielić życiem duchowym, wewnętrznym swoim życiem, to ja muszę sam się modlić, ja muszę sam Biblię czytać, ja muszę sam rozmyślać nad Słowem Bożym, sam chodzić do kościoła, przyjmować sakramenty, żeby moje życie duchowe było systematycznym, było bogatym, pięknym, dobrym, że ja znajduję czas na modlitwę nie mniej niż na to, co jest zewnętrzne. I wtedy ja się mogę tym podzielić. Dawajcie to, co macie wewnątrz na jałmużnę. Dawajcie drugiemu człowiekowi, ten człowiek potrzebuje tego, daj mu na, na jałmużnę swoją wiarę, siebie, swoje życie wewnętrzne. Umiemy to robić? Stwórca z zewnętrznej strony uczynił także i wnętrze. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Surgutu, z Syberii. Z Panem Bogiem.